Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy naszą przygodę z serią Unavowed. Jesteśmy w klubie Winiego, który to poza tym, że wielka tragedia stała się... To była wielka tragedia, czy to była wielka drama tak naprawdę? Chyba wielka tragedia to była, która przydarzyła się jego żonie. Nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć na temat tego, co stało się z jego małżonką. Więc to jest bardzo nietypowa generalnie kwestia. W ogóle nikt nie chce nam niczego powiedzieć. Tak w ostatnim odcinku to dowiedzieliśmy się tylko, że no to naprawdę była tragedia. I musimy teraz rozwikłać zagadkę, która brzmi, jaka tragedia to była tak naprawdę. Moi drodzy, jeśli seria wam się podoba, zapraszam was do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, bo to zawsze mi pomaga i też wam zawsze pomoże w kwestii tego, żeby być na bieżąco z tą serią. No a ja już przechodzę do dalszej części mojej investigation, to znaczy musimy wyjść z tego baru, jakkolwiek przyjemnie jest być wewnątrz i nie musieć walczyć z deszczem, no to jednak wypadałoby się z niego poruszyć. No i w końcu, e, że tak powiem, zacząć sprawdzać też inne zakątki tego miejsca.
The guy's wife died. He's Does that seem off to you?
To totalnie brzmi dziwnie, od razu mówię.
Not wrong. His wife died. He's been brainwashed not to think about it.
Brainwash to jest dobre określenie, albo zahipnotyzowany.
He needs to be grieving. It's just what you do.
Generalnie podobają mi się te dialogi pomiędzy bohaterami naszymi. Czasami się tylko martwię, że...
What can I do for you?
Oj, nie chciałem na niego klikać. Czasami się tylko martwię, że pominę któryś niechcący. Dobra, moi drodzy, musimy się udać dalej w każdym razie, tylko pytanie brzmi gdzie. Bar odwiedziliśmy, Wiki gdzieś tam poszła po prawej, pamiętamy z zeszłego odcinka. Tu jeszcze jest jakaś mroczna alejka, która jest pomiędzy barem a jakąś, jakimś takim zakątkiem do przechowywania rzeczy prawdopodobnie. Może jakieś tutaj są szafeczki czy coś w ten deseń. Wyglądają drzwi na odblokowane, niezakluczone, więc będziemy sobie tam za chwilę mogli wejść, jeśli będziemy mieli takie żądanie. A najpierw sprawdzimy sobie tę alejkę boczną, o ile tutaj cokolwiek w ogóle jest. No jest duch, więc się na pewno przyda Logan. Są też graffiti, dużo śmieci różnego rodzaju.
Another ghost. And in a back alley, no. Can you see him, Logan?
It's a her, and yeah.
No dobrze, skoro mamy Logana, to oczywiście skorzystamy z niego za chwilę, tylko zobaczmy, co tu jeszcze jest. Są drzwi metalowe, ciężkie drzwi. Jest też klawiaturka obok, która pewnie służy do podania klucza, to znaczy w ciągu cyfr, który tym kluczem będzie. Czy coś tu jeszcze jest takiego ciekawego, co nam się rzuca w oczy? Tutaj jest jakaś duża cegła, niespecjalnie nas to rusza. No dobra, nie pozostaje nic innego, jak wysłać Logana do rozmowy z tym duchem. Musimy się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego, co, co tutaj ducha męczy.
Hey, can we talk to you for a second?
Hello? Who goes there?
My name is Logan. This here's K K.
This isn't the place for a child. Is she yours?
Kinda. We're stuck together anyway.
Either way, you shouldn't be here. Leave as soon as you can.
Hmm. Dobra, po, może po kolei. Jak masz na imię?
My name. What's yours?
I'm a soldier. Just a soldier.
Żołnierz. Okej, to bardzo ciekawe. Zapytajmy o tą kwestię właśnie.
No offense or anything, lady, but you don't look like a soldier to me.
That's what I am. The general sends so.
Generał, właśnie, to w takim przypadku zapytajmy o generała.
I fight for the general. I die for the general. It is who I am. It is what I do.
To może być jakiś duch sprzed wielu, wielu lat, bo na ten moment tylko to mi przychodzi do głowy. Um, zapytajmy się o tą alejkę.
Can you tell me anything about this place?
I am waiting for orders. That is all.
Chyba że my jako demon jesteśmy generałem, bo to też jest możliwe. Eee, zapytajmy się jeszcze raz o imię.
I'm trying to help you here. Can't you tell me your name?
I'm a soldier. That's who I am.
Okej, czyli będziemy trzymać się tego żołnierza. Spróbujmy powiedzieć, że jest martwa. Wiadomo, że to nie zadziała, ale...
So, um, I hate to tell you this, but you're kind of dead?
I am a soldier. It is my duty to die in battle.
Yeah, that's what I'm saying. You already did.
I did nothing. I am merely awaiting orders.
Right, whatever you say.
Dobra, na razie tego ducha zostawimy. Imię, o imieniu ducha się nie dowiemy.
I'm gonna take off, okay?
You don't need my permission.
Może nam to wraz z czasem przyjdzie. Eee, może ktoś nam to później wytłumaczy. Te drzwi są pewnie zamknięte. Tak jest. Tutaj jest też cały ten kodzik do wpisania. No ale my kodziku nie znamy póki co. Więc zostawiamy to w spokoju. Tylko upewniamy się, że to wszystko działa tak, jak, tak jak nam się wydaje, że działa. Pytanie brzmi, bo tutaj są jakieś różne cyfry, ja widzę wśród tych e, graffiti. Na przykład tu jest siedem jeden trzy. No i jestem ciekawy teraz, skoro tam jest siedem jeden trzy. Upsi daisy, no tak. Okej, jak wpiszę zero siedem jeden trzy, to by było zbyt, pro, zbyt proste, gdyby ta siedem jeden trzy to od razu nam sugerowało całe rozwiązanie kodu. Jest dwójka taka dosyć widoczna. Spróbuję jeszcze dwa siedem jeden trzy. No, tak myślałem. Ale wiecie co, próbuję po prostu, bo jestem ciekawy, bo jakby widzę te cyfry tutaj. No i mnie to zastanawia. Czy jest jakaś tutaj cyfra jeszcze? No nie za bardzo. To też prawdopodobnie, to może nie być cyfra nawet. To ja mi się wydaje, że to jest dwójka, to może być Bóg wie co tak naprawdę. Tak czy siak, wyjdźmy stąd, pójdźmy sobie gdzie indziej. Póki co mamy jeszcze dalszą część tego zakątka do sprawdzenia i choćby te drzwi, które tu są otwarte. Podobne graffiti widzieliśmy tam, co ciekawe. No ale wejdźmy do tego storage'u. Faktycznie są takie szafeczki, nazwijmy to. To jest kompletnie puste, tutaj nikt jeszcze sobie nie oddał swojego bagażu. sto dwa jest zamknięta, sto jeden jest zamknięta, jest też jakiś stary, stara skrzynia zapomniana na przenośnym wózku. Nam za dużo nie daje. Jest mały, e, mała, jak, jak to nazwać? Wentylacja po prostu, nazwijmy to w ten sposób. Jest też winda, przyjrzyjmy się jej.
W sumie jak teraz mnie to naszło, to czy my możemy prosić Logana, żeby on na przykład wysłał K K przez...
Yeah, I'm not sure what me or K K can...
Okej, dobra, to, to, to jest jakby jasne w tym momencie.
Yeah. Yeah.
Czyli tutaj na razie jeszcze nic nie zrobimy. Tak stricte na to patrząc. Możemy wrócić, tak teraz pomyślałem, skoro K K może robić coś dla nas, to możemy tutaj wrócić i poprosić ją, o ile to tak zadziała, żeby przeszła przez te drzwi i sprawdziła, co jest po drugiej stronie. Może to nam jakoś pomoże.
You mind seeing what's on the other side of that door?
O. Jakbym, jakbym znowu z Joeyem po prostu podróżował, się czuję w tym momencie. Jakie poszła? Wróciła.
A dingy basement, huh?
Okej.
Mattress on the floor?
Okej.
Someone's living rough down there, she says. It's not pretty. She can't find anything to get us inside.
Ciekawe.
Looks like we gotta do it ourselves.
Okej, no ale wiemy, co tam jest, czego się spodziewać. To jest jakiś plus tak naprawdę. Dużo papierów też tu leży w ogóle rozrzuconych. Dobra, na razie zostawiamy to w spokoju. Wszystko, pójdziemy sobie gdzie indziej. Tutaj jest ten storage, w którym byliśmy już. Tutaj są kolejne jakieś pomieszczenia. A tam jest dalej ulica. No pójdziemy dalej.
That's crap and you know it.
Wiki znowu z kimś rozmawia.
Voice down.
Oh, I'm sorry. Wouldn't want to embarrass you.
Jesus, V! It's not that. You can't be here.
To nie jest ta V z Cyberpunka, od razu mówię.
Doing all the funny. Can't you just stop?
People are dead. How many are gonna pile up before you do something?
It's a tragedy, Vicky.
A, to tragedia, oczywiście, tak.
Right, sure.
To była tragedia.
I'm going for a walk. See you around, Donnie.
Ale ona musi też jakby wyczuwać, że ludzie odpowiadają jej w bardzo dziwny sposób. No chyba że sama jest też poddana jakiemuś... On też gra w Trollgate, to się chyba nazywało. Ciekawe. Zapytamy, pogadamy z nim, może coś nam powie.
Huh? Sorry, I was a bit distracted.
Spoko, grałeś w grę, wszystko jasne, wiemy o co chodzi.
Yep, saving up to buy a car.
Czekasz na autobus?
Until then, I ride the bus with the plebes. Could be worse.
Ale w uniformie?
At least cops ride free.
A, okej. Chyba że w ten sposób. Wyglądasz na całkiem pogrążonego w swoim telefonie.
I guess I am. You ever play Trollgate? It's like digital crack.
Don't I know it?
You play?
<laughs>
Sort of. I have this friend. She talks about it a lot.
Heh, uh, usually I'm that friend. What guild is she in?
Crystal. But she, she doesn't play anymore.
She managed to quit, huh? Wish I could. I created a character when I was like sixteen. They got me hooked for life.
Straszna historia generalnie. Jest historia uzależnienia i cierpienia. Um, czy ktokolwiek umarł w alejce za sklepem Winiego?
Oh, you mean the tragedy? That's all it was. A tragedy. Just leave Vinny's wife alone.
A, troszkę dodatkowej informacji. Jednak jakieś emocje tu się pojawiły prawie, że... Znasz może imię żony Winiego?
Jesus, you sound like my sister. That case is closed. It was just a tragedy. That's all it was.
Zaraz, czy Vicky to jest jego siostra w takim wypadku? Bo skoro brzmimy jak jego siostra, to to jest inna osoba, którą widzieliśmy rozmawiająca z nim. Więc hmm. Eee, nie mogłem nie zauważyć, ale usłyszałem kłótnię, którą miałeś.
Nobody. You didn't see me with anyone.
Okej. Ale jednak widziałem kogoś z tobą.
Shit, I mean, crap. Damn it, Vicky. Why do you have to screw up everything?
Don't tell anyone, okay? I'll never hear the end of it.
Ale właściwie co się, kolego, dzieje tak naprawdę, bo my jeszcze w sumie to nic od ciebie nie chcemy. Czy Vicky naprawdę jest wariatem z sąsiedztwa?
Who said that? Was it Vinny? Fucking Vinny.
Fucking Vinny, dokładnie.
He's not wrong, is he?
Eee, czy to prawda, że rodzina Vicky zwróciła się przeciwko jej?
Turned against her? Who said that? I haven't turned against her.
Wait, you're related to Vicky?
No brat. Jestem przekonany, że to brat.
Fine. Now you know. She's my sister. I'm not trying to make a big deal out of that, okay? Vicky's been nothing but trouble ever since she got shot.
Uuu, postrzelili ją.
Right in the shoulder. It was during that nightclub shooting last year. Vicky was the only one to get out alive. That kind of thing is bound to mess anybody up. But Vicky isn't Vicky anymore.
No ale przynajmniej tylko w ramię, a nie gdzieś indziej. To by było bardziej problematyczne. E, Vicky jest pomieszana w tym momencie, ale w jaki sposób?
That's just it. We don't know. She just got weird, angry all the time, twitchy, paranoid. She keeps bothering people with questions, trying to solve cases that we closed a long time ago.
Na przykład tragedię, co? Jakie, jakie sprawy Vicky próbowała otworzyć znowu?
Just tragedies.
No, <laughs> same tragedie.
That's all they are. Each after tragedy.
Pięć tysięcy tragedii. To za tragiczne miasto w ogóle. E, jeśli Vicky jest takim problemem, to dlaczego jej nie zatrzymacie po prostu? Dlaczego jej nie zatrzymasz?
She's a Santina. That name still carries some weight around here, at least until she takes it too far, which she will the way she's going.
Okej.
You sound almost ashamed of her.
Santina.
Your own sister.
Hey, man, you think I haven't tried talking to her? Tried to get her counseling, whatever? She won't listen. I feel bad for her, but she's gone somewhere none of us can follow. I'm not getting dragged down with her, and that's a fact. If she wants to live in Vinny's crap basement, that's her business.
Ona żyje pod barem Winiego i swoją drogą to na ten moment mam wrażenie, że to ona tu jest normalna najbardziej z nich wszystkich.
Yeah, since her severance package ran out, that's all she can afford.
Dobra, więc i brat, i siostra byli gliniarzami, co?
All of us Santinas are cops. Our dad, grandpa, my two big brothers. It's a family thing, at least until now.
Ba- bardzo rodzinna kwestia, tak żeby wszyscy faktycznie byli policjantami, to jest jednak mocno zaskakujące, przynajmniej dla mnie. No dobra, ale jest martwe ciało za, za rogiem.
Jamie's on that one, isn't she? It's a tragedy. That's all it is.
Już nawet nie będę tego komentował. Ale jakiego rodzaju tragedia?
I said, it's just a tragedy. A
Są różne tragedie generalnie.
Like I said, that's all.
Po prostu tragedia. Dobra, do, do zobaczenia, panie oficerze.
Right. See you.
Eee, a czy może Logan z nim pogadać?
See a dead dude, I'll talk to him.
Dobra, nie, on, Logan nie chce z nim pogadać. W ogóle jest też policja. Co ciekawe. Lśniący nowy znak, który mówi o tym, że to jest sto dwudziesty posterunek policji w Staten Island. Możemy się tam wbić w sumie, ale czy mi to coś da? Czy tam poszła Vicky? O, to jest podstawowe pytanie, bo jeśli tak, to idę za nią, ale nie, nie poszła tutaj chyba Vicky. Dobra, przyjrzyjmy się lokalizacji najpierw. Stare zdjęcia przedstawiające policjantów i ich samochody. I właściwie wszystkie z nich takie są. Jakieś kwiatki, które wyglądają na plastikowe. Okej. Okay. Policjant który korzysta z tego, że to jest cicha noc i zajmuje się pracą papierkową, policjantka właściwie. Kobieta, która siedzi za biurkiem i właśnie zajmuje się tą pracą papierkową oczywiście. No dobra, nic tu więcej z tego, co widzę, nie ma. Co oznacza, że możemy pogadać z tą panią policjant. Ona nam też pewnie powie, że to była tragedia. Jestem przekonany.
Yes? What is it? Are... Sorry, I thought you looked a bit familiar. But no, it was just a trick of the light.
O, no tak, bo przecież my jesteśmy ścigani listami gończymi, nie? Całe szczęście, że jednak nasza zasłonka działa na tyle, na ile powinna. Nigdy mnie wcześniej nie widziałaś. Na pewno nie na żadnym plakacie z poszukiwaniami. Nie, totalnie. To jest ten wybór, który totalnie powinniśmy wybrać. Ale nie, nie, nie. Rozgrywamy sprawę spokojnie. Bo ja po prostu mam jedną z tych twarzy.
A useful skill to have in my line of work. In any case, while I'd love to chat, I have a mountain of paperwork to get through. Unless there's something else I could help you with.
A w zasadzie, a co właściwie tutaj robisz?
Captain Julie Harrison, at your service.
To jest kapitan.
Don't get paperwork a specialty.
Dobra, widziałem kobietę o imieniu Vicky, która się kłóciła z gliniarzem na zewnątrz. Mieliśmy o tym nikomu nie mówić, ale chrzanić to.
Is she bothering my officers again? That woman just can't let things go.
Na to wychodzi. Czy to nie prawdziwa tragedia, że tak jest? Może mi opowiesz trochę więcej o Vicky?
What's to tell? She used to be one of my finest detectives. Now she's not. I feel for her. I really do. But until she gets the help she needs, she needs to stay out of our way. Now, unless that's all.
Nie no, e, a właściwie jakiej pomocy potrzebuje Vicky?
Mental help.
Okej.
The kind you need a P H D to prescribe medication for. She refuses to get it, and it's only making her condition worse. Heaven helps those who help themselves, as they say. It's out of my hands.
Rozumiem, ale to jest jeszcze taka inna kwestia. E, czy ktokolwiek umarł tam w alejce?
That was a tragedy, wasn't it?
O, oczywiście, że tak.
Poor Marlene.
Marlene.
But it was just a tragedy.
Okej, w końcu jakieś imię.
That's all it was.
Mamy, mamy imię.
Yes, what of it? Now, unless you have something important to bother me with.
Nie no, nic, to jest pierwszy szczegół jakiś. A coś na temat Vicky jeszcze?
I do not gossip about my officers, even suspended ones. Please take your idle speculation elsewhere.
A to było, ona w ogóle jest zawieszona, a nie, że wywalili ją, czy odeszła z pracy. Okej. Chyba że jest tak zawieszona na amen. To też taka opcja jeszcze istnieje w sumie. No dobra, czyli tak. Tutaj nie zapytamy, tu nie zapytamy, możemy sobie iść.
Yes, well, if you'll excuse me, I have now paperwork to climb.
No to bardzo friendly policjantka ostatecznie. Możemy spadać stąd. Przynajmniej wiemy, że babka miała na imię Marlene. Zawsze coś.
No, K K, I'm not gonna ask him to join your troll gang.
<laughs> Dlaczego? Zapytajmy go o to.
Let's try not to annoy the cops, okay?
A nuż by chciał dołączyć. W sumie aż zobaczę, czy mam taką opcję.
Evening, sir.
Nie mam takiej opcji.
Right.
Sorry, K K, ja chciałem pomóc. Żeby, żeby nie było. Tu jest jeszcze jakaś ścieżka do terenów wodnych. O, będziemy mieli przypominajkę. Co tym razem odpieprzyliśmy? Znaczy nie my, demon. Okej. To brzmi, to wyglądało trochę niepokojąco. To jest bardzo niepokojące w tym momencie.
World immediately.
Um, u, to jest generał. Wysłuchaj mnie, generale.
I have no time for talk. You summoned me in the middle of battle. I am the general commander. Without me, my soldiers are doomed to failure.
Faktycznie jest problematyczna kwestia. Eee, wiem o tym, generale, dlatego cię właśnie wezwałem.
So you summoned me to mock me? How very human.
Nie wiem, wybieram takie opcje, szczerze mówiąc, czasami bez konkretniejszej myśli.
Our going poorly, perhaps even futile. They poison our waters. They destroy our resources, our homes, our lives.
Okej.
So we fight. Outnumbered and outmatched, but what choice do we have?
Hmm. Mamy pewien wybór, który ci możemy zaoferować. To jest taki rodzaj zachowania, który sam siebie pokona. Musimy to zmienić. Wolisz narzekać, czy wolisz wygrać? No, wybór ci właśnie zaoferujemy.
We choose to live. If you have counsel to offer, I am listening.
Okej, ciekawe, że go przekonaliśmy do tego, że warto nas posłuchać w ogóle. Eee, dobrze, to może zadziałać dobrze dla nas obojgu. Czyli dogadaliśmy się z generałem, który jest e, właśnie, jak go nazwiemy, trytonem?
The hell was that? Second-hand visions are a bit fuzzy, but I think it was one of the merfolk.
Czymś syrenim, tak, w każdym razie. Ach, niech ta wyspa przestanie się kręcić w kółko.
Easy. Your head okay? You do look kind of hungover. Is that it? Because I know a few good hangover cures from back in the day.
It's not a hangover. It's a neuromorphic memory imprint.
Oh, just as well. None of those cures actually worked anyway.
Okej. Fajnie wiedzieć.
You seem all right. Good.
Pytanie brzmi, czy to się robi coraz problematyczniejsze? W sensie coraz bardziej nas boli, czy nie? Eee, co ten demon zrobił?
Clapped your hands and summoned one of the merfolk into this world, which shouldn't be possible. You've seen how much energy it takes to open the path through the void. Not even a demon possesses that kind of power.
Cholera wie, jaką ten demon konkretny ma moc. Wydaje mi się, że on miał bardzo dużo mocy generalnie. Eee, po kolei, po kolei.
Anyway, let's get going.
Musimy załatwiać sprawę po kolei.
We're not going to learn anything out here in the rain.
Dobra, czy tutaj coś ciekawego jest? Tam sobie pływa statek, oczywiście, przejście dla pieszych. Jest też bardzo króciutkie, nawet nie wiem, czy jak to mogę nazwać, molo, czy coś w ten deseń. Dobra, tutaj niczego nie ma, co by naszą uwagę zwracało. E, tara- tarasy Richmond, okej. Zobaczmy te tarasy w takim wypadku. Kto wie, może tam... A nie, zaraz, to jest powrót tutaj. Okej, jak pójdę tędy, to chyba w lewo jeszcze mogę się udać, tak? A, tylko że to jest ferry, to jest ta łódka już. Robimy kółko tak naprawdę. Tak, zrobiliśmy kółko.
I'm impressed, Lincoln. You became a bestower, what, a year ago?
Give or take.
You adjusted fast. When I came into my power, it took me years to accept it.
I don't know what to tell you. I'm not anything special, and K K took it easy on me. Bestower or not, unavowed or not, I'm still who I've always been. If I lose that, then I lose everything.
Sometimes letting go is necessary, but I see your point.
No dobra, pogadali panowie, a my musimy iść dalej. Tutaj jeszcze jest jakieś przejście na marinę. Chcę zobaczyć, czy tam ma... A nie, to jest po prostu to przejście, okej. Myślałem, że może jeszcze jakieś lokacje. Czyli czy, czyżbyśmy wszystkie lokacje znali? Musimy iść w takim wypadku odwiedzić Wiki. Wiki mieszka w podziemiach, mieszkanka tego całego, jak mu tam, Winiego bodajże. A czy tą panią policjantkę możemy o coś zapytać teraz?
I asked
E, czy Wiki naprawdę jest szaleńcem z sąsiedztwa?
Neighborhood nut. You been talking to Vinny? Look, she's going through a rough patch. No question there. But you can't talk about cops that way, suspended or not. It's about respect.
And what about yourself? When you spoke to Vicky before, was that respect?
A?
That's different. I'm a cop.
No dobra. E, czy to prawda, że fa- rodzina Wiki z nią nie rozmawia?
Word gets around, don't it? You think it's easy for the Santinas?
Tak działają plotki niestety.
They're a cop family to the bone, going back a hundred years at least. Getting suspended like that had to be a blow.
It doesn't matter. You don't turn away from your family.
I won't argue there, but in Vicky's case, I think it was mutual. Her folks had their anniversary barbecue last month. Vicky was there. Things went down. Wasn't pretty.
Hmm. A jeżeli chodzi o to barbecue?
Like I said, it was for her folks' wedding anniversary. I don't know what went down, but the neighbors had to call the cops.
Okej, rocznica.
Which, as you can imagine, made things a bit awkward at the next briefing meeting.
No tak, bo przecież oni wszyscy z policji są, nie? Eee, czy ktokolwiek umarł w alejce?
Vinny's wife? It was a tragedy.
Mimo za tragedię oczywiście. To wszystko wiemy. Czy znamy imię żony Winiego?
Now, why are you going around asking about that?
My znamy je tak naprawdę.
It's just, the case is closed.
Ale to była tragedia, wszystko jasne. Jakiego rodzaju tragedia to nam nic nie powie.
It...
Możesz być bardziej szczegółowa.
It's a tragedy.
Okej.
Why do you keep asking about that? It was her folks' anniversary. We cops were called in. It was dead-ass awkward.
Okej. Awkward, spoko, zawsze to jakaś nowa informacja.
Sure. Please try and stay clear.
Musimy wypytywać ludzi o wszystko, bo przecież sami nigdy by nie wpadli na to, żeby nam cokolwiek sensownego powiedzieć. Znaczy jasne, oczywiście jesteśmy tutaj nikim w stosunku dla, jakby dla nich, nie?
I can't ask her that.
O! A co chcesz się zapytać, K K?
Huh? What is it?
K K's wondering if you guys thought about buying a computer.
What? For storing all our data on? We've considered it. We haven't done it yet.
Uh, no. She wants to see Trollgate on a bigger screen.
No pewnie, że tak. Nie, wiedziałem, że to o to chodzi, od samego początku zaczęła o tym mówić.
Maybe someday.
Na pewno, K K, słuchaj, zrobimy wszystko, żebyś miała komputer. Powiedz mi, koleś, czy mieszka u ciebie niżej właśnie Wiki? Um, cokolwiek wydarzyło się w alejce na zewnątrz?
It was, uh, my wife.
A tragedy. That's all it was.
Your wife died in the alley?
She... It... Tragedy. That's all.
Okej, nawet ciężko jest mu to powiedzieć, nawet powiedzieć zdanie jedno na ten temat. A słyszeliśmy, że Vicky żyje u ciebie w, w piwnicy.
Yeah, I never use the room, so I rent it out sometimes. The door's got a keypad lock. But since I let the renter choose the combo, there aren't any problems. Having Vicky down there is awkward as hell, but what can I do? Let her live in the street? As long as she uses the alley entrance and doesn't bother my customers, we don't have a problem.
Fair enough. Pu, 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 pu. Co możemy, czy Vicky jest w domu?
She's never home. She only comes home to sleep. What she does all day is her own business.
Tak jak i każdego innego człowieka, ale... Znaczy możemy się tam rozejrzeć?
No? What a thing to ask.
To było oczywiste.
Why would I let you do that?
Nie wiem, ale <laughs> nie mam pojęcia. O, mam aktorską opcję. Jest naszym przyjacielem. Powiedziała, żebyśmy poczekali na nią tam.
Huh. I'm impressed she has any friends left. Still, I can't help you. You can wait in here for her if you want.
Jakby fair enough, ja też bym nie wpuścił przecież takich ziomków, nawet jakby to byli przyjaciele. Faktycznie przyjaciele. E, jak ma twoja żona na imię?
Need to stop asking about that. It was a tragedy. That's all it was. Nothing else.
Hmm.
I ain't going anywhere.
Bardzo dziwne swoją drogą. Że on powiedział akurat takie zdanie, że musimy przestać o to pytać. Tak jakby się bał czegoś nawet na swój sposób.
I'm good. You can stop looking at me like that.
Hmm. No i wracamy do tego miejsca, gdzie tak naprawdę już przeszukiwaliśmy rzeczy. Nie mamy żadnego pomysłu na to, jaki kod mogła użyć Vicky w tym miejscu. Absolutnie. No kurde, no chyba, że odwrotnie. trzy, jeden, siedem, dwa. Też nie. Tak patrzę na te cyfry tutaj i kurde zastanawiam. Hmm. A jakbyśmy spróbowali siedem, jeden, trzy, zero? Też nie. Dobra, przejdźmy się jeszcze po... Albo zaraz, może wyślijmy jeszcze raz Logana. Może nam coś powie, bo znamy imię już.
You really shouldn't be here. General's orders.
Ale jeśli to są rozkazy generała, to Marlene by słyszała o rozkazach generała?
Marlene? Is that your name? Marlene?
I'm a soldier.
Even soldiers have names, and yours is Marlene.
My name is Marlene.
That's it.
I, I think maybe you're right. I'm... Wait. What am I doing out here?
Czy on przekonywał ludzi, żeby stali się żołnierzami tych właśnie podwodnych ziomeczków? Zapytajmy, co on tutaj robi właściwie.
So why are you hanging around out here?
I was getting the basement ready. Vicky, she rented it. I needed to clean it up. I needed the master key.
Okej.
Master key?
For the I was picking it up when I was somewhere else.
A gdzie było to gdzieś indziej?
You mean somewhere else?
O, to jest dobre pytanie.
The key. I was getting the key. It's hidden under that cinder block.
O, okej.
I bent down to move it, then everything went dark.
Ktoś ją walnął z tyłu.
I was on the battlefield. The sky was red.
Mo-
I had a spear in my hand.
Teleportowało ją?
Right.
A. Zapytajmy, o, o, o kogo jej chodzi.
They. Who are they?
It's all so fuzzy. The man from the water. Only he wasn't a man. He sent me to the forest. To the enemy. The ones with teeth and claws. They had to die. I had to kill them. So I did.
Jesus, why'd you do that?
I don't know. It's coming clear. I was a soldier. I was following orders. I, I was attacked. From behind. I heard the snarling and, and the screams. Everything went dark again. I... What happened to me? Where was I?
I don't know.
They killed me, didn't they?
I'm sorry.
Kurde, to jest bardzo ciekawe, dlaczego zaczęli używać ludzi do walki. Zapytajmy o tego człowieka właśnie z wody.
Could you describe the man from the water?
No. I'm sorry. I wasn't quite myself.
Czy jest cokolwiek jeszcze, co pamięta?
Is there anything else you remember?
No. It's all so hazy. I'm sorry.
Nie, spoko, i tak nam powiedziałeś dużo. Rób co, co powinieneś robić, Logan. Może odeślijmy ją właśnie.
Can you take K K's hand? We're gonna get you to where you need to be.
Oh, okay.
I to by było na tyle. Ona poleciała. A czy pod tą cegłą faktycznie znajduje się klucz? Tak jest, klucz alejkowy. Proszę bardzo, moi drodzy. Udało nam się coś jednak tutaj, że tak powiem, wyszukać w tym odcinku. No i też tym optymistycznym akcentem sobie ten odcinek zakończymy, moi drodzy. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zapraszam was oczywiście do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, zalajkowali film, jeśli wam się podobał, tak jak mówiłem. No i zobaczymy, a właściwie usłyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej!